No, zobaczymy, jak, jak zdecydują się rozegrać ten stały fragment gry poloniści. W odwodzie są jeszcze, w odwodzie są jeszcze Szymanek, Arłukowicz, może któryś z nich będzie strzelał z dystansu, a je, uwaga, Lemanek i fantastyczna parada Witolda Rudnickiego. Pierwszy strzał w światło bramki w wykonaniu, w wykonaniu czarnych koszul. Jeszcze dośrodkowanie. Wybija piłkę Robert Rokicki. Strzał i bramka dla Polonii Warszawa. Dominik Lemanek, uderzenie, uderzenie zza linii pola karnego z pierwszej piłki. Bardzo dokładny, precyzyjny, techniczny strzał. Do takich nas przyzwyczaił. I Polonia Warszawa prowadzi z G K P Targówek jeden do zera. Krótkie rozegranie. Kowalczyk. Kowalczyk do Lemanka. Lemanek dośrodkowuje. I jest dwa do zera dla Polonii Warszawa. Bramkę zdobywa Piotr Augustyniak. Przez środek G K P Jarczak na prawo do Romanowa. Romanow dośrodkowanie w pole karne. No, wbiegał tam i jest bramka, proszę Państwa. G K P Targówek zmniejsza rozmiary porażki. Lemanek, Dominik Lemanek. <laughs> Ojej, zaplątała się ta piłka pomocnikowi Polonii. Ale jeszcze jest Kosiec. Kosiec między nogami. Steć, Steć. Nie ma bramki, jak to nie wpadło. Michał Steć puścił piłkę między nogami środkowego obrońcy. Walczy tam Steć z Romanowem. Romanow. Romanow do Sawickiego i będzie rzut karny. Będzie rzut karny dla zespołu z Targówka. Faulował Piotr Augustyniak. osiemdziesiąta pierwsza minuta spotkania. dwa jeden dla Polonii. Romanow czy Błesznowski? Romanow. Pewne uderzenie w prawy róg bramki. Błesznowski poleciał w róg lewy i mamy bramkę wyrównującą. osiemdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Jest dwa do dwóch. Jewhen Romanow strzela gola z rzutu karnego.